W mroku brutalnej okupacji znaleźli się ludzie odważni, pełni zapału i energii, skłonni do największych poświęceń, wspaniali patrioci, którzy gotowi byli oddać życie za krwawiącą ojczyznę. Oto historia jednego z nich.
Jak się zaczęła wojna, to ja miałem trzynaście lat, zdałem do siódmej klasy. Żeśmy uciekali do różnych lasów, do takich terenów, gdzie jak się później okazało, to były <laughs> najcięższe walki właśnie w tych lasach. Wtedy już musieli mnie przyjąć, jeszcze nie miałem siedemnastu lat, ale ponieważ cały oddział przechodził, nie? Więc nas było tam chyba dwóch, którzy nie mieli jeszcze siedemnastu lat. Odebrali przysięgę po raz drugi, żeśmy przysięgali. Bo tu mówi, za pół godziny powstanie się rozpoczyna. My żeśmy atakowali od strony tej zachodniej, takiej, tam były bagna. Bili do nas strasznie, tam nabili dużo chłopców. Zginęło. Ja zostałem ranny w szyję, miałem rozwaloną szyję. No, a wtedy weszli tam ci ronowcy i Niemcy, i tam na Woli wymordowali pięćdziesiąt tysięcy kobiet i dzieci. Zginęło chyba ponad czterystu, może czterystu pięćdziesięciu tych, tych, tych partyzantów. A oni się opuszczali tak pojedynczo i na tą wioskę, wzdłuż tej wioski rzucali bomby i to wszystko takie zapalające bomby. Cała wioska stanęła w ogniu. Cała dosłownie. No, wziął ten pistolet i się przymierzał, nie wiem, chciał mnie chyba postraszyć czy zastrzelić, a ten oficer wziął mu rękę, opuścił, coś mu tam powiedział po rusku. Nie? Zabrał nas, zaprowadził nas na wartownię. A nas później z tej wartowni też w taki samochód, e, chyba to był jakiś amerykański czy jakiś inny, nie wiem. Mnie w jeden koniec, e, pod szoferkę, jego w drugi koniec, tego chłopaka, nie? Ten oficer przyszedł, miał nasze chyba teczki, wsiadł do szoferki, kierowca ruszył i jedziemy przez ten las tam w Rembertowie. Ja mówię, cholera, to rozmawiamy, zaczęliśmy rozmawiać, że pewno nas tu w tym lesie załatwią, nie? Nie chcieli tam, to pewno w lesie nas tu rozwalą, nie? A ten, ten żołnierz krzyczy, małczaj, małczaj na nas, że nie wolno nam rozmawiać, bo on będzie, mówi, strzelać do nas, będzie strzelał do nas, nie? A tam wiedziałem, że w samochodzie nie będzie strzelał, nie? <laughs> A kazał nam małczeć. Małczeć, to my żeśmy małczeli, no. Ale wyjechaliśmy za jakiś czas z tego lasu. Stała na skrzyżowaniu Rosjanka z chorągiewką.
I zatrzymała ten samochód, zmieniała ruch, nie? Zatrzymała ten samochód, ten kierowca gwałtownie zahamował. Ten, ten, ten samochód niemal w miejscu stanął, nie? A on się nie utrzymał za ten kabuk. Jak runął między nas w tą szoferkę <laughs> ten żołnierz, nie? Ta pepesza mu wyleciała prosto pod moje nogi. Ja się podniosłem, chciałem tam strzelać z tej pepeszy. Nawet nie wiedziałem, czy ona zabezpieczona, czy nie. Ale ten, ten drugi już siedział na nim i go dusił. Był silny chłopak, dusił go tu za gardło i mówi, nie strzelaj, mówi, tylko weź go uśpij, nie? No to, <laughs> to go uśpiłem. Żeśmy wyskoczyli na ulicę, lecimy chodnikiem, ludzi pełno z wózkami, z tym, nie wiedzieliśmy, gdzie my, co to za miasto. A ja leciałem z tą pepeszą. A facet stał w bramie i mówi, kogo gonicie do nas? Ja mówię, to nas goni ruski żołnierz, oficer ruski. Ruski was goni? No ruski nas goni. To uciekajcie za mną, nie? Żeśmy przelecieli, wpadł do bramy, wyskoczyłem tam za nim, żeśmy jeszcze przez takie długie podwórko przelecieli i wyszliśmy na drugą ulicę. Pytamy go się, jakie to miasto? Jak to nie wiecie, jakie to Praga, nie? <laughs> To na Pradze było. I żeśmy przeszli przez ten most, żeśmy weszli do Warszawy, a Warszawa, Warszawy nie było. Była kupa gruzów wszędzie. Żeśmy cały dzień przez Warszawę szli po tych gruzach, zanim żeśmy doszli do Bernerowa. Na Bernerowie było trochę domków takich wojskowych, nie? Żeśmy się tam zatrzymali na noc. Na drugi dzień żeśmy wstali i tam żeśmy spotkali jednego faceta. Panie, jak tu się dostać do tej drogi, która prowadzi na Nowy Dwór? To musicie przejść przez lotnisko. Tam nam wskazał drogę. My żeśmy przeszli przez to lotnisko. Wychodzimy tu na tą drogę do Nowego Dworu, a tam tablica nie wchodzić w teren zaminowany, nie? Ale żeśmy przeszli i nic nie było nam tam. Może były jakieś miny na, na jakieś ciężkie pojazdy czy coś, nie? Nic nam nie. Żeśmy przeszli.
Jeszcze żeśmy spali tam w jednym miejscu, później żeśmy doszli do tego Czosnowa, ale nie poszliśmy do niego do domu, bo on się obawiał, że tam, mówi, może się doniosą, może jak tego. Żeśmy poszli do jego ciotki i później matka tam przyniosła nam ubrania, to żeśmy tam trochę posiedzieli, parę dni u tej ciotki, pojedli, później przyniosła nam ubrania i była Wielkanoc, nie? Wielkanoc żeśmy tam u tej ciotki spędzili, a na drugi dzień była zabawa tam na wsi. W tym to było jak? Czos, Czosnowo. O, tak się nazywała ta wieś. Żeśmy poszli jeszcze na zabawę, nie? <laughs> Później po zabawie na drugi dzień ja przez całą puszczę poszedłem do Chodakowa. No i wróciłem tam do tego, do domu, nie? No to ale ojciec mnie od razu wywiózł do, do swojej kuzynki tam za Sochaczew. U niej tam spałem w stodole, nie? Bo ona też się bała, bo to bandyta, tak, to bandyta był. To byli bandyci, akowcy to bandyci byli. Bo to ona się bała, pomimo że to była rodzina. To w mieszkaniu mówi, nie, bo jak przyjdą po ciebie, to tego mówi, do stodoły idź spać, nie? I wstałem, spałem tam w stodole chyba z tydzień, może ze dwa. Później żeśmy się wybrali, no bo jechaliśmy na zachód. Ja objeździłem wtedy tam całe wybrzeże. Były punkty takie R G O, gdzie były, można było się najeść nawet dwa, trzy razy dziennie. <laughs> Także nie było problemu z jedzeniem, nie? W tych punktach, w tym R G O. Bo to wracali ludzie z Niemiec i takie punkty porobione, punkty żywienia były porobione, nie? Dla tych ludzi. <clears throat> No i tego. Ale zbliżał się wrzesień, ja chciałem iść do szkoły, nie? Bo ten nasz dowódca to nam powiedział, jak weszli Rosjanie, to nam powiedział, że mówi, chodźcie ze mną do wojska, ja idę do wojska, bo tu nie będziecie mieli spokoju, jak Rosjanie wejdą, nie? I on poszedł do wojska. I nas nam, a nie, my się chcemy uczyć, my nie pójdziemy do tego wojska. Zresztą to wojsko nam nie odpowiadało, nie? My żeśmy liczyli, że przyjdzie wojsko z zachodu, nie? A tu, a tu tak jak, jak to wojsko było ubrane, to ja wam powiem o tym, o tym żołnierzu, powiedzmy, który do tej furmanki jak się podszedł, nie? Co miał tam tych berlingowców sprowadzić, nie? To on jak się rozebrał, to pod tym płaszczem To miał płaszcz taki wojskowy, nie miał nic na sobie, nic kompletnie. To tak było wojsko ubrane, a to był marzec przecież, nie? Nic nie miał. Tak byli ubrani Polacy, no. Pomimo że byli berlingowcami. I to wszystko, powiedzmy, tak się toczyło. No później była odezwa Radosława, żeby się ujawniać i Radosław to był przywódcą Armii Krajowej na, na Starym Mieście. My żeśmy te plakaty zrywali, nie chcieliśmy się ujawniać, no chcieliśmy się uczyć, nie? No i we wrześniu ja wróciłem, poszedłem do szkoły. Jak poszedłem do szkoły, to od razu się zrobiło. Nie mieliśmy dowódcy, mieliśmy dużo broni, jeszcze w starych naszych schowkach, a jeszcze broni po niemieckiej, bo Niemcy jak uciekali, to zostawili kupę broni też. Mieliśmy dobrą broń, nie? Nie mieliśmy tylko dowódcy, bo nasz dowódca poszedł do wojska, nie? No i, i tego. Dopiero we wrześniu, we wrześniu y, żeśmy dostali dowódcę y, tu z Warszawy, nie? To był y, kapitan Czarny. Ja go trochę znałem, bo on był w Puszczy, był porucznikiem od dywersji, nie? W Puszczy. Ja miałem, raz się z nim spotkałem kiedyś, bo trochę go znałem. <clears throat> No i ten, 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 ten kapitan Czarny nas, y, y, nas tam zebrał, bo nas było dość dużo i porobił takie sekcje. Ja trafiłem do sekcji takiej dywersyjno-likwidacyjnej, nie? Tak się nazywała. Każda sekcja miała swoje tam, swoją nazwę, nie? No i zaczęliśmy, wszyscy dostali zadania do roboty, ale dowódca wymagał, wie pan, dowodów na wszystko. To nie było tak, że, że ktoś coś powiedział. Nie było mowy o tym, żeby ktoś coś powiedział, nie? Żeby kogo zabić tam, czy zlikwidować, nie? Czy skazać, nie? Tylko dowody musiały być. No, a gdzie były dowody? Dowody były w U B. No. Jak te dowody wydostać, proszę pana? Nie? Tam taki mój kolega, taki Wójcik się nazywał, tam sobie popijał z jednym tym ubowcem, nie? I ten, ten, ale ten ubowiec się bał yy, Znaczy wynieść te dowody, nie? Ale powiedział mu, gdzie trzymają te dowody, nie? To wszystko, nie? Trochę mu się wygadał. No i my żeśmy krążyli wokół tego budynku Urzędu Bezpieczeństwa. Jak tu się dostać, jak to jest na pierwszym piętrze? Przecież gdyby było na parterze, to nie ma problemów. Pierwsze piętro, jeszcze wysokie. Myśmy chodzili po całym tym Chodakowie, żeby znaleźć taką drabinę do pierwszego piętra. W końcu żeśmy znaleźli. Wisiała tam w jednym miejscu blisko bramy fabrycznej. No i proszę pana, była taka sytuacja, że była zabawa w fabryce, nie? I my byliśmy na tej zabawie i tam byli ci ubowcy też, nie? Poprzychodzili na tą zabawę, nie? Więc żeśmy się zdecydowali na tej zabawie, że weźmiemy tą drabinę, a w schowkach mieliśmy swoją broń, mieliśmy dwie pepesze, które żeśmy zabrali ruskim żołnierzom, żeśmy poprosili ich, żeby nam oddali i oddali bez słowa. <laughs> No i tego. On wziął pepeszę, a ja wziąłem taki swój nagan, miałem też rosyjski bębenkowiec, nie? No i jeden z tych kolegów naszych miał tam spenetrować ten teren, czy tego, czy oni tam nie pilnują tego U B, nie? No i nie wiem, on tam może i spenetrował, może nie spenetrował, nie wiem. Miał na nas czekać o godzinie chyba dwunastej w nocy, czy nawet już po dwunastej. Bo to była na zabawie, godzina dwunasta to była uroczystość, nie? Wielka. To my żeśmy zabrali tą drabinę, żeśmy ją przenieśli prawie w nocy przez cały Chodaków. Wszystko się bawiło, a tego <laughs> a było pusto. On z tą pepeszą, ja z tym naganem. Mieliśmy kociołek, kociołek przygotowany. Mieliśmy z klejem takim z mąki, nie? Pędzel, gazety do tego. Tu wszystko było za schowane gazety. Ja miałem po tej drabinie wejść, wysmarować tym klejem, pędzlem szyby, przykleić gazety do tego i wypchnąć to okno, żeby nie brzęczało, wie pan, nie? No i ja wchodzę po drabinie, już jestem w połowie wysokości, a tu strzał, słyszę strzał, nie? Się okazało, strzelił ten mój kolega, który był na dole, nie? Bo ja miałem tam pierwszy wejść, otworzyć okno i mieliśmy obaj wejść do środka. A tu słyszę strzał. I to on strzelił z pepeszy. A do kogo strzelił?
Skradał się, bo tam po drugiej stronie był duży ogród, nie? Skradał się facet tam w krzakach, żeby podejść pod ten budynek i był już blisko. I on myślał, że to ubowiec jest, nie? Który tam pilnuje. Bo ten, który miał to spenetrować, nawalił nam, nie przyszedł. Mówi, że spotkał dziewczynę, go zagadała i tak, tak się później tłumaczył, tam nie przyszedł, nie? Strzelił do niego i do mnie mówi, schodź, nie? Więc musiałem szybko zejść z tego. Żeśmy tam wyrzucili ten klej, te, to wszystko, drabinę żeśmy odciągnęli i, i, i tego. I akcja była nieudana. No. Wróciliśmy na tą zabawę. Na tej zabawie jeszcze żeśmy jednemu, który przyjechał tam z wybrzeża, miał przy sobie pistolet, ja go poprosiłem, znajomy taki, nie? Ja go poprosiłem do bufetu, tam postawiłem setkę, a on już był pijany niesamowicie. No, a ten wójcik podszedł mu z tyłu kabury, <laughs> wyciągnął pistolet, nie, tetenkę ruską <laughs> miał, nie? On się nawet nie zorientował. No, jak on się zorientował, nie, to, to chyba nad ranem już dopiero. <laughs> My żeśmy już wynieśli <laughs> to wszystko. <clears throat> Nie? I takie, takie mieliśmy, powiedzmy, różne zadania, udane, nieudane były, dużo było nieudanych, bo na przykład żeśmy ich zawiadomili, że tam banda przychodzi w nocy na, na jakąś wioskę. Tą wioskę. Ta wioska była obstawiona, bo jeden z chłopców tam mieszkał w pobliżu, nie? Żeśmy obstawiali tą wioskę, żeśmy na nich czekali, uzbrojeni, że przyjadą w nocy tam, powiedzmy, pokonać tą bandę, czy aresztować tą bandę, czy te... Nie przyjechali, bali się w ogóle. Także mówię, były takie i udane, i nieudane różne takie występy. No. No i zaczęły się, pod, pod koniec października zaczęły się aresztowania właśnie. No i tego, i, i po raz drugi aresztowania. I połowa, ja tak obliczam, że połowa tych naszych chłopców to została aresztowana, a połowa to udało się uciec. I mnie się też udało uciec, bo zawiadomiła mnie, bo byli, aresztowali jednego z kolegów, i, bo przyszło ich czterech Dwóch odprowadziło go do U B, a dwóch skręciło po mnie, a mnie nie było, bo byłem w tej szkole wieczorowej. To była wieczorowa szkoła, nie? Byłem w tej szkole wieczorowej. Oni weszli, a no ojciec mówi, że mnie nie ma. No a, a, a tego, a gdzie jest? A jest, jest w tym, yy, w szkole jest, nie? Czy tam, nie wiem, co im tam tłumaczył, nie? No, no ale zaraz będzie, no, że zaraz, może za godzinę, może za dwie, mówi, będzie. To my zaczekamy na niego, nie? Nie wolno wam wychodzić, nie? My zaczekamy tu w mieszkaniu. I czekali u mnie w mieszkaniu. Po przeciwnej stronie mieszkał brat, tak drzwi w drzwi, mieszkał brat ojca. Zajrzał, w pewnym momencie zajrzał, otworzył drzwi i zobaczył, że oni z tymi pepeszami tam y, y, siedzą w tym pokoju. To od razu się zorientował, mówi, o to ja, mówi, panowie tu są u ciebie, to ja później przyjdę do ciebie i odszedł, nie? <clears throat> Ale wiedział już, o co chodzi, że chodzi o mnie. Wyszedł oknem z drugiej strony budynku i poszedł do pani tam Bajurskiej, która mieszkała po przeciwnej stronie. Mówi, niech pani wsiada na rower, pani jedzie do gimnazjum, pani tam Zygmuntowi powie, że, że czekają na niego w mieszkaniu, nie? Ubowcy. Ona przyjechała, wyciągnęła mnie z klasy i mi tylko powiedziała, że ubowcy czekają na ciebie w mieszkaniu. Nic więcej. Nie? I odjechała. No to ja wszedłem i wyciągnąłem tego drugiego, Wójcik się nazywał, nie, tego Wójcika. Mówię, chodź, uciekamy. No. Bo, znaczy, bo na pewno i po niego by weszli. Nie? No, a miałem rower. On nie miał roweru, ja miałem rower, bo na rowerze przyjeżdżałem do tej szkoły. Wziąłem go na ramę i mówię, jedziemy. <clears throat> Ale gdzie? No z Sochaczewa żeśmy wyjechali przez most. Ja mówię, jedziemy na Młodzieszyn, ja tam mam kuzynów, to, to, tego, to tam się zatrzymamy, nie? Zobaczymy, co dalej później robić, nie? No ale żeśmy wyjechali, zjechali z tego mostu, a on mówi, bo ja miałem przy sobie broń, a on nie miał. Mówi, ja swoją tetenkę, mówi, pożyczyłem Marianowi, on tam na Dachowej mieszka. Mówi, to chodź pojedziemy do niego, mówi, ja zabiorę tą tetenkę, mówi, i dopiero pojedziemy. Ale później mówi tak, a po co mamy we dwóch jechać, ty idź pieszo, to było jedenaście kilometrów. A ja na rowerze, mówi, do niego podskoczę, szybko zabiorę, mówi, bo nie chcę bez broni, mówi, uciekać, nie? I, i ciebie dogonię i pojedziemy później tam na Młodzież. Nie? No i on tam pojechał do tego Mariana, a tam już ubowcy czekali.
U tego Mariana, nie? I go, jego zgarnęli, Wójcika. I on siedział i ten pierwszy, którego aresztowali, obaj siedzieli chyba z rok czasu tu na Strzeleckiej, na Pradze, nie? Jak wyszli, to spuchnięci, bo w wodzie ich trzymali do pasa, tak, do, to do piersi, nawet w zimnej wodzie ich trzymali. Po przeziębiania miały nerki, mieli po przeziębieniu, Spusz, takie spuchnięci. Długo nie żyli. No żyli jeszcze tam jakiś czas, tam próbowali się leczyć, ale poumierali chłopcy. No. Ale po, po pięćdziesiątym, po śmierci Stalina, nie, się zrobiło tak luźniej. Zaczęli pisać pomyślnie o pracy, o Armii Krajowej, nie? Po śmierci Stalina już tak tego. No, ja zmieniłem wtedy pracę. Miałem pracować w Błoniu, tam nowy zakład powstał w Błoniu, miałem tam e, e, pracować, już tam się dogadałem ze wszystkimi. Niepotrzebnie w tej ankiecie napisałem, że byłem w A K. Zupełnie niepotrzebnie, bo już wtedy się przyznawali wszyscy, że byli w A K. Nie? Ten, ten personalny, ten kadrowiec oddał mi wszystkie te papiery, tylko tą ankietę zatrzymał, mówi, tu nie będziesz pracował. Nie? Mówi, takich nie przyjmujemy tu do pracy. Nie? A dlaczego? Bo to niby była fabryka zegarków, ale robili dla wojska inne rzeczy. Nie? W tej fabryce tu nie będziesz pracował. A ankietę, mówi, to oddam do Pałacu Mostowskich, tam było U B i milicja i U B. No i oddał. No i zaczęli mnie brać. Nie? To brali mnie do pięćdziesiątego ósmego roku, to brali mnie osiem razy. Nie? Najpierw musiałem składać zeznania ze wszystkiego tam. Oczywiście nie powiedziałem im tam. Co chciałem, to powiedziałem, <laughs> a co nie chciałem, to im nie powiedziałem, nie? Spisywali całe te strony, tyle razy mnie brali. W końcu dostałem z tego, z konsulatu francuskiego pismo, żeby się zgłosić do konsulatu i wyjaśnić swoje obywatelstwo. Ja <laughs> to się zgłosiłem, na Litewskiej był konsulat francuski, zgłosiłem i oni mówią, jest pan obywatelem francuskim, co pan tu robi w Polsce? Nie? Ja mówię, ja obywatelem francuskim? Chyba żeście zgłupieli, nie? Matka Polka, ojciec Polak, a ja obywatel francuski. Panie, pan się urodził we Francji, jest pan obywatelem francuskim. Tam taka była ustawa, nie? Ja się tam, w, w końcu żeśmy się rozstali, tam nawet żeśmy się pokłócili trochę, nie? Ja mówię, nie, nie pojadę do Francji, nie?
No ale za tydzień chyba przysyłają mi drugie pismo, bo im powiedziałem, że jestem żonaty, mam dzieci, żeby się stawić znowu tam do tego. Idę znowu do tego konsulatu. Proszę pana, może pan wyjechać z żoną, z dziećmi do Francji. Co pan tu, co pan tu robi w Polsce? Nie? Ja mówię, nigdzie już nie pojadę, nie ma mowy. No i jak mnie wzięli ostatni raz, to mnie wzięli do, U B mnie wzięło do, do elektrowni. Mieli tam na Tamce, tu w Warszawie, tam na dole, jak się schodzi. Tam była elektrownia, mieli tam swój taki pokój wyciszony. Ja, nawet jak się weszło do tego pokoju, to człowiek się tak inaczej czuł, bo on był wytłumiony, ten pokój, nie? No i taki ubowiec już starszy, już mnie też zaczął namawiać, żebym podpisał z nimi współpracę. Ja mówię, nie podpiszę. To on z pistoletem chodził po, po, po tym, po pokoju, tak mnie na, ja mówię tak, przecież, przecież mówię, niech pan schowa ten pistolet, mówię, bo przecież tu mnie pan nie zastrzeli, nie? W pokoju mnie pan zastrzeli, nie? Niech pan go schowa, nie? A ja mówię, jak będziecie mnie dalej terroryzować, to tego, to ja zgłoszę się do ambasady francuskiej, bo jestem obywatelem francuskim i oni tu z wami, mówi, będą inaczej rozmawiać. No, poleciał, wyciągnął teczkę, patrzy, no rzeczywiście, urodzony we Francji, w Méricourt, tam wszystko było opisane. Przeszedł do drugiego pokoju, nie? Tam się chyba naradzić z kimś, nie wiem. Wszedł z tego pokoju, usiadł za biurkiem, wypisał przepustkę, mówi, proszę bardzo, przepustkę, jest pan wolny. I od tej pory już mnie nie brali aż do stanu wojennego. No, w stanie wojennym wzięli mnie tylko na rozmowę. No ale to była rozmowa taka, my żeśmy to lekceważyli, te, <laughs> te rozmowy.